Ja jestem Dox i witam was w nowej serii. No i ta seria to będzie vlog. No i właśnie sobie idziemy w takie dziwne miejsce, które zaraz wam pokażę. Film będzie trwał tak około 5-6 minut, może trochę więcej. Ale dobra, idziemy. To też jest dziwne. Już jesteśmy blisko. Ups, ktoś tutaj jest, ale idziemy. Dobra, może teraz sobie pobiegniemy. Żeby być trochę szybciej, żeby wam się nie nudziło. Zaraz już będziemy, jeszcze dosłownie chwilka. Tutaj to ogólnie są takie garaże. Ale za tymi garażami jest coś dziwnego, co zaraz oczywiście zobaczycie. No i tutaj już się to zaczyna. Sprawdzę, czy nie ma nikogo. Ostatnio tutaj było pełno bezdomnych. Zobaczymy, czy nie ma tutaj teraz nikogo. No i jak widzicie, niechlujne miejsce strasznie.
Chyba nie ma nikogo, nie? Nie, raczej nie. Dobra, to idziemy dalej. U, straszne te krzaki są, o panie. No i tak to się tutaj dalej ogólnie ciągnie. Ale oczywiście idziemy dalej. O, cześć. O, mój kolega. Nagrywam. No i tak to się tutaj dalej ciągnie. Dobrze, że nie ma tutaj nikogo. No i tutaj jest tego koniec.